Uszczelka anteny dachowej do Opla Vectra C. Dzisiaj przygotowaliśmy uszczelkę do anteny z modułem GPS występującej w Oplu Vectra C o numerze 013 177 116. Jest to słynna, niewystępująca jako część zamienna uszczelka o długości 11 cm do anteny z modułem GPS i spryskiwaczem. Jak widać, stara uszczelka się zdegradowała i potrzebna jest jej wymiana. Producent nie przewidział tego elementu jako osobnej części i wszyscy, którzy mają problem z oryginalną uszczelką, muszą kupować całą antenę lub szukać innego wyjścia, przesiadając się na zupełnie inne rozwiązanie. Udało nam się przygotować zamiennik uszczelki, który jest idealnie dopasowany do oryginalnej anteny.